Próbowała wrzucić mnie pod przysłowiowy autobus, przejechała samą siebie. Part jeden. Tworzyłem w pracy moduł szkoleniowy online, którego celem było nauczenie obecnych użytkowników obsługi nowego procesu. Zawiera elementy interaktywne, quizy, segmenty do pracy z kilkoma przykładowymi scenariuszami itp. Niedawno dołączyła do nas nowa Associate Director, która z tego, co wiem, awansowała w firmie, sprzedając innych ludzi. Awansuje nie ze względu na swoje zasługi, ale dlatego, że pod koniec dnia ma mniej błota niż inni kandydaci. To niesamowite do tego stopnia, że po prostu musiało być w tym coś więcej niż głupia polityka biurowa. Przejdę do tego za chwilę. Po ukończeniu pierwszego szkicu modułu zostaje on wysłany do zwykłej rundy testów i oczywiście jest kilka rzeczy, które należy poprawić. Buduję moduł na podstawie notatek, które zostawiają mi eksperci merytoryczni, a kilka rzeczy nieuchronnie gubi się w tłumaczeniu. Ale ta nowa Associate Director po prostu rozrywa go na strzępy, narzekając, że jest całkowicie niezrozumiały, musi być znacznie bardziej szczegółowy, zadając pytania dotyczące prawie każdego kliknięcia myszą w przykładowych scenariuszach i ogólnie stwierdzając, że nie da się go śledzić. Chodzi o to, że ten moduł jest przeznaczony dla naszego działu finansowego, dla osób, które mają doświadczenie w finansach i zostały już przeszkolone w zakresie korzystania z naszego wewnętrznego oprogramowania. Jest ona zastępcą dyrektora do spraw usług szkoleniowych z doświadczeniem w nauczaniu. Moduł nie powinien mieć sensu dla byłego nauczyciela nauk społecznych w gimnazjum, powinien mieć sens dla osób z wykształceniem finansowym. Odpycham ją i próbuję jej to wytłumaczyć na milion różnych sposobów, ale ona nie daje za wygraną. Muszę więc wrócić do ekspertów merytorycznych z jej krytyką wartą dwadzieścia stron. Na początku myślą, że żartuję. Musiałem przekazać jej e-mail, zanim w końcu mi uwierzyli. Tak więc przez następne dwa tygodnie omawiamy każdy niuans, w tym ponownie omawiamy wszystko, co zostało omówione podczas trzy szkolenia w klasie. Jak skonfigurować dyski sieciowe, jak skonfigurować Outlooka, w tym rzeczy tak niuansowe, jak jeśli nie wiesz, jak skonfigurować podpis e-mail, kliknij tutaj. Mam na myśli naprawdę podstawowe, podstawowe rzeczy, które nie mają nic wspólnego z tym, czego moduł miał pierwotnie uczyć. Ale teraz musiałem to wszystko zawrzeć, ponieważ nasza nowa zastępczyni dyrektora nie potrafiłaby znaleźć włącznika, gdyby przyłożyła do niego palec. Marnuje to mój czas, czas eksperta merytorycznego i czas spędzony na ponownym nagrywaniu całej pracy głosowej. Jeśli w przeszłości pracowałeś z głosem, wiesz, że nigdy nie nagrasz go w jednym ujęciu. Gdy wszystko jest już gotowe, wysyłam je z powrotem do sprawdzenia i zatwierdzenia, a Associate Director po prostu nie odpowiada.